To była ostatnia noc Jezusa z apostołami.
Tej nocy wszyscy potkniecie się.
Jezus wiedział, że uciekną, ale Piotr powiedział:
Co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę.
Bardzo dobrze, Piotr. Piotr myślał, że myślał się, się.
Piotr, zanim koko trzy razy.
Nie e, to nie, nie e, ej, nie e.
To nieważne, jak robi Koko. Wiemy, żebyście chcieli.
Jezus wiedział, że Piotr będzie się bał. A kiedy się boisz,
Już jesteś niewolnikiem.
Pośpieszcie się, weźcie plecaki. Dzieci, do zobaczenia!
Bądźcie grzeczne. Piotr, wszystko okej?
Jak mogłeś, kurwo, powiedzieć, że kiedyś miałem lepszy brzuch, co ty jebana polska kurwo?
Hmm.
Więc dzisiaj w szkole.
Kremówka z Wadowic.
Hej, Piotr! Yy...
Grypsujesz czy idziesz do frajerów?
Zaraz. Myślałam, że mu nie wolno. No, to jak to jest?
Jesteś gitem czy frajerem?
Frajerem nie jestem.
To musisz iść na celę grypsującą. Jak się klawisz będzie ciebie pytał, to mu powiedz, że chcesz do grypsujących.
Pamiętasz, jak Piotr mówił, że
Zostało wam czterdzieści pięć sekund życia.
Tej samej nocy Jezus został
U nas Pan Jezus nie zginął na krzyżu! Żył dostatnio!
Jak ty do mnie kurwa mówisz? Co ty sobie myślisz?
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
I dlatego zrobił źle.